Się nagrywa? Którą mamy? Cześć moi drodzy, dokładnie jest godzina wpół do pierwszej. Słuchajcie, jesteśmy w Cichem, tutaj u was od godziny, co od południa, no ale jak widzicie, w dyskotece nie ma prądu, niestety z tego powodu koncert się nie odbył. No i cóż, no szkoda, bo tak na dobrą sprawę właściciel nie jest winny, my jesteśmy u was, żeby nie było, jesteśmy od południa, fajnie, byliśmy szczęśliwi, że mogliśmy właśnie dzisiaj dla was tutaj zagrać, ale cóż, ani nasza, ani właściciela wina. Także nie wiem, dziwi mnie to trochę, że od godziny 19 do godziny pół do pierwszej nikt nie może sobie poradzić z jakąś usterką, awarią energii elektrycznej. Cóż mogę powiedzieć, mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy na koncercie tutaj u was. No co, ja stoję tutaj dokładnie tak w pół do pierwszej w nocy, czyli już 16 mamy, no, na koncercie, który niestety się nie odbył z powodu braku prądu, jak widzicie, ciemno jak w czarnej, nie powiem gdzie. Trzymajcie się i do zobaczenia, cześć.